Dla jakiej wartości parametru m proste o podanych wzorach są równoległe? Zatrzymaj ten film i spróbuj rozwiązać zadanie samodzielnie, a następnie zobacz dalszą część nagrania z rozwiązaniem. Ogólny wzór prostej, czyli funkcji liniowej, to y równa się ax plus b. Jeżeli mamy dwie proste o wzorach y równa się a1x plus b1 oraz y równa się a2x plus b2, to te proste są równoległe w momencie, gdy ich współczynniki przy x, czyli tak zwane współczynniki kierunkowe, są sobie równe, czyli a1 musi być równe a2. Zatem, aby proste z naszego zadania były równoległe, to ich współczynniki przy x, czyli ten i ten, muszą być sobie równe. Czyli m plus 2 musi być równe 2m minus 1. Aby rozwiązać to równanie, przeniesiemy wszystkie m na prawą stronę oraz wszystkie wyrazy wolne na lewą. Czyli 2 dodać 1 równa się 2m odjąć m. Czyli 3 równa się 1m. Zatem m równa się 3. Dla takiego parametru m te funkcje są równoległe.